Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w mojej wakacyjnej Szkole Zdrowego Małżeństwa. Pewnie zastanawiacie się, co oferuję i kto do mnie przychodzi i dlaczego. Otóż odpowiadam. Zazwyczaj przychodzą do mnie ludzie, którzy mają już poważne problemy. Poważne problemy w związku, w którym się dom normalnie pali. Jest pożar, potrzebują strażaka, który ugasi ich pożar. Yy, okazuje się, że żona ma kochanka, mąż ma kochankę. Coś im się nie układa. Kłócą się, są awantury, są kłótnie o dzieci, o szkołę, o mnóstwo różnych innych rzeczy. W końcu okazuje się, ona mówi, odchodzę. On mówi, to już koniec. I w takiej sytuacji, jak sobie zdadzą sprawę, że coś jest nie tak, to przychodzą, panie, ratuj. Czasami niestety jest już na to za późno. Kiedy dom stoi w ogniu, czasami nie ma już czego ratować. Ja naprawdę nie chcę być strażakiem, nie lubię być strażakiem. Wolę sprzedawać systemy alarmowe, czujki dymu, czyścić kominy, naprawiać instalację elektryczną, ale nie gasić pożar. A jak jest pożar, to są zgliszcza. Nikt nie chce ani rozwodów, ani kłótni o dzieci, spraw w sądzie, alimentów i te, tego typu strasznych rzeczy. Po co? Nikt tego nie chce. Zadbajcie o siebie wcześniej. Wy bądźcie mądrzejsi i przyjdźcie wcześniej, kiedy jeszcze można odbudować związek, kiedy można wzmocnić więź. To się da, ale trzeba tego chcieć. Trzeba wspólnie, najlepiej wspólnie przyjść na sesję coachingową i porozmawiać. Na sesjach coachingowych ze mną poznacie troszkę samych siebie, trochę bliżej samych siebie, zrozumiecie partnera, partnerkę, męża, żonę. Zobaczycie, jakie są wasze potrzeby, tak, te prawdziwe, które być może nie były dotychczas wypowiedziane. Zobaczycie, jakie są wasze pragnienia, marzenia, oczekiwania w związku, w relacji. Jeżeli takie rzeczy sobie uświadomicie, jeżeli takie rzeczy sobie również wspólnie powiecie, albo na, na sesji ze mną, albo już później w domu, wtedy dopiero jest szansa, że zaczniecie się do siebie ponownie zbliżać. Jak już tylko zauważycie, że coś jest nie tak, że coś zgrzyta, spróbujcie naprawić związek wcześniej.
Nie przychodźcie, jak już się pali. Nie przychodźcie, jak już macie w skrzynce pocztowej pozew rozwodowy. Bo takie sytuacje też się zdarzają. To już jest za późno. Oczywiście w takiej sytuacji też można próbować naprawić związek, odbudować relacje. Ale lepiej to zrobić wcześniej. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Lepiej wyczyścić komin niż narazić się na pożar albo jakąś inną tragedię w domu. Zapraszam Was na sesję coachingu indywidualnego lub coachingu w parach małżeńskiego, na których, tak jak mówię, poznacie siebie bliżej. Będziecie się rozwijać, będziecie umacniać swój związek, swoje relacje z bliskimi, swoje relacje ze współmałżonkiem. Zachęcam i zapraszam.